Tyn, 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 tyn,
Wrzucam na YouTube'a. Ej, ja to wrzucam na YouTube'a.
tyn, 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 tyn.
Nie. Ej, Antek, bo wiesz, że ja to wrzucam na YouTube'a?
Okej. To jest dobrze.
To będzie na YouTubie do oglądania.
Stawię ci jakiś suba.
O nie. Ej, masz... Nie, nie używaj ulta na niej. Nie! Nie sojuszuj się z tą debilką. Tym, tym, tym czymś. Dawaj. Nie. Dajesz radę, please.
Tyn, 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 tyn. Jak przegram, to to muszę kupić.
On... Serio?
Nie, jak wygram, jak wygram, jak wygram.
O nie.
Tyn, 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 to płaczę, żono płaczę.
<laughs> Czemu ty ty płaczesz? No i wreszcie będzie kolejna twoja legenda, trzecia. Gram.
Ej, ciekawe ile mi wtedy... Ej, ile mi wtedy zostanie kredytów?
Nie wiem. Nie dostanie ci w ogóle.
Znaczy nie kredytów, tylko tych gemów.
trzydzieści?
Hmm, to dużo.
Ej, on to... Ej, to on to ogarnia! Ej, ale on ogarnia to.
Miko wygra, ja chcę kupić Andziego.
Jak teraz to przegramy, nie możesz kupić go.
Chłopaki, macie iść spać, bo, bo noc będzie. No dobra, to powiedz mamie, że po tej rundzie.
Poczekaj.
Ostatnia runda. O nie, jak ja go chcę kupić!
No.
Ja płaczę, bo go nie będę mógł kupić, jak wygramy.
Staram się, Antek. Uciekam, Antek, przed nimi specjalnie. O, Antek, dostałem. Dostałem w mordę.
Chodź tu, kradek.
Auć.
You that's trap?
Dawaj go. Dawaj go. Dobrze. Piper dostała van tylko. Ale ona może za... Nie.
Nie, Miko, Miko.
Wygracie to. Jest. Kupujesz go.
Ja, ja na to się czekałem.
Kupujesz. Jest.
Angie.
Kogo możesz wybrać jeszcze innego oprócz Spike'a?
jedenaście.
Też to nagrywam na YouTube.